Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku z serii Jak stworzyć stabilny, szczęśliwy i harmonijny związek. W poprzednim filmiku mówiłam o tym, że związek tworzy dwoje dorosłych ludzi. I mówiąc dorosły, miałam tutaj na myśli dorosłość emocjonalną i dojrzałość emocjonalną, a nie wiek. Mówiłam też o tym, że nie możemy wchodzić z pozycji dziecka, które czegoś oczekuje i czegoś chce i chce, żeby jego potrzeby zostały zaspokojone. Jak więc powinniśmy wchodzić w związek? No właśnie, w związek powinniśmy wchodzić z zasobami, a nie z brakami do zaspokojenia. Jeśli my chcemy wejść w związek, szukamy partnera, partnerki do związku po to, żeby ta druga osoba zaspokoiła nasze potrzeby i zaspokoiła nasze braki, bo nie dostaliśmy czegoś od rodziców w dzieciństwie i mamy głód miłości, głód uwagi, opieki, poczucia bezpieczeństwa i wielu, wielu innych rzeczy i oczekujemy, że nasz partner temu sprosta, no to mogę Wam z góry powiedzieć, że to się nie wydarzy. Związek tworzymy, mamy szansę stworzyć dobry związek wtedy, jeśli wchodzimy do związku po to, żeby wymienić się z zasobami. Każdy z nas, dorosły człowiek, wnosi do związku zasoby i tymi zasobami się wzajemnie wymieniamy. Wtedy w naszym związku będzie panowała równowaga w braniu i dawaniu, bo jeśli jeden z partnerów będzie dawał, a drugi będzie brał i ta równowaga nie zostanie zachowana, a tak się zdarzy właśnie wtedy, gdy przynajmniej jedna ze stron wejdzie z brakami do związku, no to wtedy prędzej czy później taki związek się rozpadnie. A więc, aby zbudować szczęśliwy, harmonijny i trwały związek, wchodź do niego z zasobami, a nie po to, by wypełnić braki.